Hej, z tej strony Grustu i wracamy do pana Kadłubka. Jak widzicie, próbowaliśmy troszkę obudować się, bo <clears throat> ci nudyści wparowali dosyć często nam na chatę i robili niezłą bibę, a ze względu, że my nie jesteśmy ubrani, więc często nas atakują i biją, żeby nas rozebrać. I niestety dochodzi do tego momentu, gdzie faktycznie teraz znowu leżymy nieprzytomni, gdyż stwierdzili, że będą siedzieć w naszej chałupie. No, więc jak widzicie, tak wygląda <laughs> zmasowany atak nudystów. I w ogóle jacy niekulturalni w ogóle wchodzą do domu, nie dość, że ci nabrudzą krwią własną, to jeszcze ci siedzą na tej chacie i cię biją. O, i jeszcze gadanie. Zaczynamy. Shriek, jarp, grech, wchnar, wagu. Świetnie, to mogę już sobie pójść? Aha, teraz, o Boże, przybiegli następni. <laughs> Nie tak to miało wyglądać. Trochę podreperujemy sobie nóżki w takim razie. Ja bym chętnie poszedł do łóżeczka na chwilę, ale oni mnie będą napierdzielać, więc ja bym próbował stąd uciec. Jezu, jak oni mi wbili na chatę, no. Co za bydlaki śmierdziele. Jeszcze tutaj jeszcze napierdzielać się będą ze mną. O Jezu. No, powiem wam, że trzeba będzie pójść do miasta, wynająć jakiś, nie wiem jak to nazwać, tępicieli szkodników, <laughs> żeby pomogli mi się wyzbyć tego dziadostwa stamtąd. Bo to, nie właśnie. Bo to się skończy kolejną glebą sławą. Nie jesteśmy w stanie wejść tam, god damn it. Wiecie co? Ja sobie wstanę za chwilę. Wstanę, podleczę się, podreperuję. Pobiegnę do Mongrel. Wynajmę kogoś do ochrony naszej, <laughs> mojej chałupy. Przy okazji może ucieknę od nich. I może w ten sposób uda się pokonać tą <laughs> drobną niedogodność czasową. Więc za chwilę widzimy się w Mongrel. Dobrze, dotarliśmy wreszcie do Mongrel. Pójdziemy odpocząć chwilę. Dobra, pierwsze lepsze jakieś łóżko. Przy okazji trzeba dokupić jeszcze parę narzędzi i materiałów raczej do budowy, więc podejdziemy od razu zobaczyć, co oni tu mają ciekawego. Dokupimy na pewno tego, tego, może jeszcze trochę tego. I widzę, że nie za dużo więcej rzeczy kupimy. Kaktusiki, może będę nauczyć się robić kaktusików. No i w sumie nic poza tym. Ale że jesteśmy już tutaj, zobaczmy za jakąś lepszą bronią przy okazji. Zobaczmy, czy jakieś ciekawe kusze może są dostępne. Dzień dobry, chciałbym zobaczyć, cóż macie na stanie ciekawego.
No nie mają nic ciekawego. Nic pod to, co mamy w tej chwili. Korzystamy z tego baru. Zobaczymy, czy w środku są właśnie ludzie, którzy chętnie nam pomogą w naszym problemie. I zobaczmy, jest tutaj parę grup. Zobaczmy, nie. Też nie. Zobaczmy ty. A klient to wynajęcie, żeby w naszym nie. My potrzebujemy typowo najemników zwykłych. O, Mercenary Captain. To szukamy, żeby zatrudnić. Nevermind. Nie, do ochrony naszej bazy. Jest. I na 2 dni wynajmiemy, więc biegnijcie już tam robić czystki. Sprawdźmy w takim razie jeszcze parę karczm, bo musimy zatrudnić ich dużo. To, co teraz powiem, to będzie nic. To będzie za mało, żeby załatwić grupę gulasów. Czy ktoś tu jeszcze jest? Doktor Dezeka jakiś, Sting, jakiś Ang, Trader, Swamp Radio to też nie. No bieda, bieda, powiem wam, że piszczy i huczy tu aż miło. Jeszcze tu jest większe jakieś miejsce, gdzie jest jakiś bar. Więc zaraz zobaczymy. O, dobra, widzę już klientów ciekawych. Ty to nie, któryś z tych... O, jest tu was. Chcę, żebyście pobronili moją bazę na 2 dni, więc zapierdzielać tam czyścić te szczury zasrane. Przy okazji ktoś tu jeszcze jest? Nie, tutaj... O, nie, to też jakiś klient. Dobra, no to co? Góra, szybkie spanko. Trzeba zregenerować nasze siły. Trzeba będzie jeszcze naprawić nasz ekwipunek w postaci rąk i nóg, no bo troszkę też nam to podostawaliśmy obrażenia na to. Zobaczmy mapę. Pięknie powoli tam zmierzają. Dobrze, bardzo dobrze. Więc podleczymy się. Zahaczymy jeszcze sprawdzić tą broń. Jak sprawdzimy tą broń, to zreperujemy się roboty sklepiku gdzieś tu nieopodal. No i co? I będziemy widzieć się na miejscu. Oczywiście po drodze nasi najemnicy musieli odwalić manianę i walczyć z fogmenami, więc trzeba im pomóc szybko to rozwalić. Więc nie ma co to tamto. Wybijemy to wszystko, pomożemy im, bo oczywiście utknęli gdzieś tutaj po drodze. No, trzeba to im pomóc pozałatwiać, żeby dobiegli i pomogli nam oczyścić tamto miejsce, cholera jasna. No jednak trochę ich tutaj jest, tych zasrzonych fogmenów. A trochę ich tutaj się zebrało. Dobra, tutaj, o, jeszcze dzikie zwierzęta, super. Pomóżcie mi to ubić, cholera, zanim to złoży jaja. Dobra, zacięło się.
Ej, bez kiedy się zacięło. O, już się obudziło. Świetnie. To jest to, co liczyłem, nie? Ja pierdzielę. Jeszcze gdzieś? Tam jeszcze ktoś napierdziela się. Jezu. Wysłałem ich tylko, żeby mi pomogli, no. I co się dzieje? Napierdzielać się dalej. No, pięknie. Dobra, postrzelamy trochę. Może dzięki temu się trochę... O, właśnie. Się troszkę inaczej zrobi. Dobra, szybko połóżmy ich ile się da. No, panie, pomogę ci. Za dużo nie bijesz. O, Jezus, co tu się pojawiło? O, ty tu masz, dobrze. No, po to wynająłem najemników, żeby szybciej napierdzielali. O, no cholera. Biegło więcej tych. Ech. No dobra, spróbujemy to uwalić, zanim nasi inni to ruszą się. Ale ten, jaką tu broń masz? Aż jestem ciekaw, czego on używa, nie? Co to za rodzaj broni, bo ataki ma faktycznie bardzo ładne. Nie jest to może parasolka style? Ale ua, potwory też mocno gryzą. Mimo pancerza. No, bo tamci powinni sobie dać radę z tym. Ten ładnie sieka. My tutaj powinniśmy ładnie też uwalić już tego bydlaka. Pa, jeszcze do nas skacze. Ojej, wyglebił się. Bardzo niedobrze. No, wynająłem ich, żeby poszli chronić mi bazę, a jeszcze do bazy nie dobiegli. No co za... Ale okej, został już tylko tu jeden, widzę. Dobra, dwóch. Och, ten jaki wymach zrobił ładny. Jakiś polearmem walczy, tak jakby. No, tak to wygląda. No, panie, jeszcze ten został. Pomóż mi się go pozbyć. Świetnie, naprawmy się, podleczmy. Tego też trzeba podleczyć. Się mocno chłopak kaleczył. Dobra. Panowie, skończyliście tam odpierdzielać manianę? Mam nadzieję, że już skończyliście. Bo chciałbym, żebyście pobiegli wreszcie do mojej bazy. Pomóc mi zająć się tym głównym problemem. Więc no, biegniemy. Mam nadzieję, że po drodze nie spotkamy kolejnych hord przeciwników, więc ruszamy. Dobra, wreszcie dotarliśmy do domu. Trzeba będzie skończyć budować to. Więc dokończymy od razu tą budowę. Teraz sprawdzimy. O Jezu, już się zaczyna. No i o tym mówiłem. Cholera! Niby... Dobra, wbijamy do domku, bo ja chcę zobaczyć, jak to wygląda w środku. Damn, bro! Trochę ich tu się zebrało. I na zewnątrz? Kurde, jeden.
Nie, no dobra, trochę dobiegło, więc kilku... Wow, drogie grzyby, dobrze. Napierdzielamy się, licząc na to, że nasi zatrudnieni ludzie na chwilę pomogą wyczyścić tą kuźwa wielką chmarę golasów, nudystów zasranych. No zobaczcie, jeszcze mi wchodzą do domu. Dobra, biegają, dobrze jest. No my trochę dostajemy, ale okej. Powoli, ło, dobrze. Wbijają, no i trochę tutaj na zewnątrz też się uzbierało. To miała być spokojna rezydencja. Czasy, a okazały się masakrą na skalę nie do przeżycia. Mieliśmy tu odpocząć od walki. Miało być spokojnie. Będzie dobrze. Odpoczniesz. Pan Kadłubek sobie zregeneruje siły. Mhm, jasne. Albo z nimi nie gadać, albo chociaż w Holy Nation. Nie no, Holy Nation też by nas dojechało. Ale dobrze. Nie ma złego, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Mamy okazję trochę podszlifować nasze umiejętności walki. Jezu, ile tu tego tełatajstwa. Wiecie, ile ja będę musiał później sprzątać? Przecież mi te deski się zrobią czerwone. One się zrobią czerwone od tej ilości krwi. Jeszcze ile kończyn tu będzie pociętych leżało. Trzeba będzie później sprawdzić. Trzeba będzie też zrobić. Zatrudnić chyba jednak kogoś faktycznie, żeby pomagał mi sprzątać to. Ja pierdziel, myślałem, że się obejdzie bez tego, ale okej. Tutaj kolejny czyści. Tu na zewnątrz widzę, że też nieźle sobie dają radę. No, tak powiem wam, że sporawo. Tu też jeszcze walczą. Kurde, te golasy <laughs> powaliły kapitana najemników. Świetnie. Ale tutaj ładnie idzie. Zobaczcie, ile już tu leży połamanych i zniszczonych życiem. No może nie życiem. Ale trochę nas też trafiają bydlaki. No tutaj widzę, że świetnie sobie daje radę ten najemnik. No, ładnie wbija. Katany, więc to ładnie wygląda zawsze, jak kataną walczy. A tu na zewnątrz? Na zewnątrz jeszcze się biją. No tutaj też napierdziela chłopak. O, tu jeszcze jest trochę tych najemników trochę gorszych. Ale dają radę, tak? Wróćmy pana Kadłubka. Bonk these horny people. Bo to nie ma sensu. Znaczy z nimi rozmawiać. No tak to jest, jak przećpasz. Później latasz na golasa całe życie. Dobra, bąk, bąk. Dobra, bąkuj szybciej. Po prostu gdzie stoi ktoś, to musi lecieć broń. Innego wyjścia nie ma, nie? Dobrze, dostał. Ła, też. Dawaj, panie Kadłubku.
No później będziesz musiał zastanowić się, jak tutaj zrobić <laughs> porządki. Jasna cholera, ile tu tego jest. Ile tu będzie zwłok do sprzątnięcia, nie? Tragedia. Przynajmniej trochę nam się skille zwiększą, będziemy wytrzymalsi, silniejsi i bystrzejsi. No może nie bystrzejsi, bo jakbyśmy byli bystrzy, to byśmy tutaj kuźwa nie zamieszkali. Co wymyślili? Odpoczynek. Ale dobrze, kolejne ciosy wchodzą pięknie. Dobrze, kolejny położony. Auć, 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 za dużo dostajemy, auć. Panie Kadłubek, skup się. God damn it. No, jeszcze, jeszcze trochę. To strasznie źle wygląda, jak oni tak leżą. To wygląda, jakby to była jedna wielka orgia, a nie walka. Ale dobrze, dobrze. Znaczy niedobrze, bo mnie napierdziela po plecach, kuźwa, spieprzaj, ziomuś. Przeszkadzasz, no. Okej, podleczymy się w takim razie. Korzystajmy z tej niebywałej okazji, by móc się trochę podleczyć. I nawet powiem, uwalmy się do łóżka i się troszkę podkurujmy. Ja pierdzielę. Zobaczcie na to. Jeszcze tu jest do czyszczenia. A my ich wynajęliśmy tylko na 2 dni. <laughs> Zobaczcie, co tutaj jest. O Boże, tu jeszcze jakiś stoi, znaczy leży. Na pewno muszę szybko wynaleźć rzecz o nazwie, zobaczmy, Rice, Wheat, Hemp, Desert Advanced Cooking, Basic Exterior Lighting, Corpse Disposal. To trzeba zrobić na pierwszym rzucie, jak się podleczymy. Więc leczonko, leczonko, leczonko. Okej, idziemy, bo musimy to tworzyć, byśmy mogli sprzątnąć ten syf w domu, który nam się zorganizował. Przy okazji zobaczmy, jak tam idzie im czyszczenie tego wszystkiego. No, ładnie. Chyba doczyścili to wszystko. Aha, jeszcze kogoś tam znaleźli. Dobrze, niech napierdzielają. Niech ich gnoją, ile się da. Jezu, ile tu leży ich. Dobrze, niech się tym zajmą. My się zajmiemy tym. Więc za chwilę pewnie widzimy się za moment. Jak tylko to wynajdę i będzie trzeba to posprzątać. Ech, kończyliśmy to. I oczywiście pojawili się kuźwa następni. To są jakieś jaja. Przecież to jest chore. Jak ja mam to sprzątnąć i oczyścić? Przecież to jest powtórka z rozrywki.
Przecież ja nie zdążę <laughs> nasprzątać się. Jeszcze mi ścianę rozwalili. Żeby było śmieszniej, to nie ci Shrek Bandits, tylko ten pieprzony <laughs> kapitan najemników. On se jakieś jaja robi. Nie, no ja idę go podnieść, nie? Idę go podnieść, bo mnie wkurzył. Wkurzył mnie pan, wie pan? Zabieram pana tutaj do środka. Panie, tu się napierdzielaj. No gdzie mnie tu z liścia leżeć? Jeszcze ta podeszła. No gdzie mi tu siomis tu? Ja tu próbuję kapitana ogarnąć, bo mi rozwalił połowę rzeczy. God damn it. Więcej was matka nie miała. Dobra, bo ja chcę wybudować to w końcu. Jest, Corpse Furnace. Jezu, 8 ironów. No dobra. Nie ma to tamto. Budujemy to. Dawaj, panie Kadłubek. Budujemy. Buduj to, chłopie, bo to po prostu... No okej, oni tutaj sobie czyszczą dalej. Niech napierdzielają się. To się przyda. Jezu, jeszcze to muszę naprawić. No musiał to rozwalić, nie? Musiał. Chory byłby. Ja rozumiem, jakby to zrobili Shrieking Bandits, ale nie kuźwa najemnicy. No je, jeszcze mnie uderzył dwa razy, no nie. Nie, za to dostajesz, nie? Po prostu nie ma litości. Ja tu próbuję naprawić coś. Dobra. Naprawmy to, wybudujmy to do końca wreszcie. Cholera jasna. Ile tu jeszcze zostało? Dobra, jeszcze trochę i to będzie budowane. Je, no nie, no. Widzę, że trochę widzę, że sporo trochę ludzi leży, że tak pojmę. Ojej. Tragedia. Ale okej. Corpse Diffusion mamy już zrobione. Pięknie. Mógłbym się teraz zająć naprawą tego dziadostwa. Mam jakieś materiały jeszcze? Mam, dobra. Naprawimy część naszych budynków. No, tutaj jeszcze trzeba by repaira. Bo pouszkadzali mi to. O Boże, to też jest zepsute i... Na chwilę zostaw ich, nie? Na chwilę tylko. Dobra, tu już widzę, że ściana jest naprawiona. Pięknie. Udało nam się zażegnać kryzys golasów. Tak to ujmę najprościej. No dobra, no co, no. Statystyki na pewno trochę podrosły. O, Dexterity 63, Toughness 78. Mamy nad Blunt Weapon już 76. Ale wiecie co, ja się zastanawiam, czy nie przejść na bronie ciężkie, bo mają jednak większy zasięg. Ale to możecie mi powiedzieć, czy zostaję przy tych broniach, co mam, czyli przy parasolce i parasolka style, czy będziemy kontynuować co innego. Ale pomysł Shrieking Forest, żeby zrobić sobie gruszę i odpoczynek, no średnio bym tak powiedział, średnio. W sensie, jest ciekawie, jest fajnie, nie jest nudno, Ale na pewno to nie będziemy tutaj przyjeżdżać dosyć często, żeby odpocząć, bo to kuźwa nie jest odpoczynek. Ech. No, uwal go już, panie, uwal go. No, o, tego mógłbyś w sumie... Ach, wiecie co? No to widzimy się w następnym odcinku. Hej!